Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Cyberpunk 2077. Co my tutaj mamy do zrobienia, moi drodzy? Co my mamy do zrobienia? Koty w ciemności, Takemura, coś tam, coś tam mamy czekać. Porozmawiaj z panem. Aha, dobra, to będziemy się zajmować tym sympatycznym Anders Hellman? Jakoś tak, jakoś tak. Anihilacja. Dobra, mamy w sumie blisko. Udajmy się w takim razie do Judy. Zobaczmy, czego ona od nas oczekuje. No, spróbujemy sobie pojeździć z... Ja nie cierpię. Nie cierpię jeździć. O nie, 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 nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, proszę. Proszę. Pal nim zarzuca, matko. Opanuj go, opanuj go, opanuj go, wi. Dobra. To jedziemy. Jedziemy udać się do Vi, chciałem powiedzieć, do Judy. No niestety Judy nie ma zbyt dobrych wieści dla nas. To, z czym do nas dzwoni, jest raczej dosyć przykre. Takemura zaczyna rekonesans. Wydaje mi się, że moglibyśmy ten rekonesans zrobić z nim. To byłaby dodatkowa misja, no ale już olać. Po prostu się skipnęło to. Dobra. Gdzie jesteś, Judy? O panie drogi. Wystartować z miejsca z tym samochodem to jest wyczyn, bo on naprawdę zarzuca niemiłosiernie. Tutaj. W lewo. Mam nadzieję, że to nie były strzały do mnie. Ups. Okej. Aha, to jest mieszkanie Judy, no tak. Mieszka w takiej dziwnej okolicy. Jeszcze musimy wejść do góry. Co to za pancerny płot? No właśnie. To się nazywa idealne parkowanie, moi drodzy. Dobra, to ja nie chcę muzyki słuchać, jak ja jestem poza samochodem. Się drze tylko i nic więcej. Boże, Judy, nie ma windy? Hello, Judy. Hello.
Chodź do łazienki.
O kurwa.
Laska postanowiła wyrazić swoją dogłębną wdzięczność za to, że uratowałeś jej dupę.
Wyszłam tylko na godzinę.
Mhm.
Sprawdziłaś jej puls?
Ona nie żyje.
Musimy się nią zająć.
Nie chcę kłopotów.
No co ona tak zmieniła kolor włosów?
Zadzwonię po gliny. Przeniesiesz ją na łóżko?
To dużo zmieni.
Nie wiem, czy powinniśmy ją ruszać przed przyjazdem policji.
Dla nich to tylko kolejna martwa dziwka. Nikogo nie obchodzi. Chcę dać jej jakąś namiastkę godności.
Pamiętam, kiedy Judy w ogóle do nas dzwoniła, żebyśmy przyjechali i ona <laughs> tyle czasu tak siedziała nad tą kanapą, to ta Evelyn się już zdążyłaby rozłożyć.
Wypadek Ale nie ma zagrożenia. To samobójstwo. Nie żyje. Nie wiem. Macie przyjechać dziś, ona nie żyje. Nie. Zgon nie został stwierdzony przez traumatyzm. Gdyby miała kartę traumy, to bym do was nie dzwoniła. Kurwa. Skoro nie chce wam się ruszyć dupy, to może ja się ruszę i rozpierdolę wam posterunek. <laughs> Może teraz przyjedziecie, żeby mnie zwinąć? Bardzo dobrze, gówno mnie obchodzi powód.
No, widzę, że nie cackała się z nimi.
Niedługo tu będą. Proponowali mi, żebym ją potrzymała w lodzie do jutra. Wyobrażasz sobie?
I tak zaskakująco łagodnie z nimi rozmawiałaś. Ode mnie nasłuchaliby się pewnie dużo gorszych rzeczy.
Ubiorę ją. Chcę, żeby wyglądała jak człowiek, a nie jak ciało. Poczekaj na zewnątrz. Zamknij drzwi. Proszę. Dasz mi papierosa?
Nie wiedziałem, że palisz.
Rzuciłam lata temu, ale teraz po prostu muszę poczuć dym w płucach. Daj mi papierosa, proszę.
O, proszę bardzo.
Proszę.
Nie będę ci wiedzieć. Dorosła jest, wie co robi.
To jej papierośnica.
Nie gadaj.
Chcesz ją z powrotem?
Zatrzymaj ją, skoro ci się podoba. Myślę, że to dobrze, że akurat ty ją masz.
A jak ona to odpali? Aha. Ma swojego długusa od fajki.
Kurwa, Iwi. Zawiodłam ją. Myślałam, że muszę dać jej przestrzeń i czas, że sama się pozbiera.
Nie wiem, co powiedzieć. Jestem kiepski w pocieszaniu.
Nie musisz nic mówić. I tak zrobiłeś dla niej więcej niż ktokolwiek inny.
Miałem własne powody, żeby jej szukać, przecież wiesz.
Liczy się efekt. Oddałeś jej możliwość decydowania o sobie.
Nie sądziłem tylko, że wybierze najgorszą opcję.
Jej stan nie dawał mi spokoju. Chip lalkowy działał. Technicznie wszystko było z nią okej. Więc to musiała być psychiczna trauma. Poszperałam trochę w jej braindance'ach. I trafiłam na Woodmana. On ją przetrzymywał, wykorzystywał, robił z nią straszne rzeczy. A jak mu się znudziła, sprzedał ją.
Zabiłem Woodmana. Tak wyszło, nie planowałem tego. Ale teraz się cieszę.
To se popaliłaś.
Ja też. Kurwa, ja też. Ale to nie wystarczy. Takich jak on jest więcej, dużo więcej. Muszę coś z tym zrobić.
W sensie co?
Jeszcze nie wiem. Zadzwonię do Suzy. Dzięki, Vi. Przepraszam, ale muszę trochę pobyć sama. Będziemy w kontakcie.
No pewnie. Piękny widok.
Zadzwoń, gdybyś czegoś potrzebowała.
No dobrze. Taka sytuacja. Evelyn się poddała. No niestety trauma psychiczna, życie bardzo ją doświadczyło. Anihilacja. Ciekawa, ciekawa nazwa misji. Dobrze, co my tam możemy dalej zaatakować? Szybka i wściekła. Coś, co jest blisko. O właśnie, Delamainic. Jeszcze z Delamainikiem tutaj nie załatwiliśmy do końca jego sprawy. Więc dobrze by było do niego się udać.
Okej. Perfekcyjny wyjazd z podwórka, czy tam z dworu. Zależy od rejonu, w jakim jesteście, bo niektórzy chodzą na podwórko, a niektórzy chodzą na dwór. A nie, na pole, przepraszam. Inni jeszcze chodzą na pole.
Do pobliskich jednostek coś dzieje się w Watson.
O Jezus.
Jak zawsze przyjąłem. Zaraz będziemy.
Dobre. Ja chyba źle pojechałem. Czekajcie, tak żeby ten... Żeby nie załapać się na glinę. Ale oni są powyżej nas, także... Tutaj powinien być względny spokój. Kurczę.
Namierzono pojazd podejrzanego. Przesyłam szczegółowe dane.
Skąd oni się tu wzięli? Nie zauważyłem ich. Boże, naprawdę strzelają do mnie za co? Ups. Gdzie ja w ogóle wjechałem teraz?
Uwaga, podejrzany wymknął się. Kontynuować poszukiwania w sektorze.
No zniknie to poszukiwanie policji czy nie w końcu?
Schodzimy na 01.
Dobra, jest spokój.
Powtarzam, schodzimy na 01 w sektorze. Możecie wracać, bez odbioru.
No tam gość kogoś zabił, czy tam przejechał. Spokojnie, on pojechał dalej. Jest za daleko, także nie przejmujcie się nim. Jakby tak działała policja w naszym świecie, to ja bym nie chciał w takim świecie żyć. Jezu, znowu potrąciłem policjanta? Uff, na szczęście. Na szczęście nie goni mnie policja. Ale podziwiam tych, co chcą w ogóle do NCPD dołączać. Chciałem powiedzieć wkraczać, ale dołączać to bardziej pasuje. Wyobraźcie sobie, ludzie w tym mieście na każdym kroku mają praktycznie giwery. To jest jak w Teksasie. I wkraczasz sobie do NCPD, żeby utrzymywać porządek w takim mieście. No przecież to jest samobójstwo. Straszne. Dobra, Delamain, jestem.
Witam pana.
Cześć.
Zapomniałem poprosić o przywiezienie skanera. Jeśli ma pan go przy sobie, to proszę odłożyć go na miejsce.
Nie ma problemu.
A może i jest? Aha, tu, Boże.
Uporał się pan ze wszystkimi zgubami. Niech będzie mi wolno wyrazić moją wdzięczność.
Jeśli polowałem na fragmenty twojej osobowości, to jesteś bardziej skomplikowany niż myślałem.
Cóż, tak czy owak przesyłam ostatnią ratę wynagrodzenia i jeszcze raz dziękuję.
Dzięki. Bardzo przyjemnie się z tobą pracowało.
Mnie również. I liczę na przyszłą współpracę. Do usłyszenia.
Jak to jest być sztuczną inteligencją w świecie ludzi?
To nie jest nic niezwykłego. Ot złożone środowisko, które rządzi się swoimi zasadami.
Naprawdę? Mi ciągle zdaje się, że Night City to kipiący chaos.
Być może tylko ktoś zupełnie obcy jest w stanie docenić piękno fraktalnych struktur, na które składa się życie i śmierć w Night City. A z mojej perspektywy chaotyczny system ma istotną zaletę. Szybko się w nim ewoluuje.
Więc jesteś miłośnikiem piękna.
Gdy żyje się wśród ludzi, trzeba znaleźć z nimi jakiś fundamentalny punkt porozumienia. Prawda czy dobro? Z tymi wartościami zawsze są problemy. Tylko piękno jest uniwersalne.
Jak to jest być sztuczną inteligencją?
Jezu, nie, dobra.
To nie jest nic niezwykłego.
Dobra, to już było. Idę stąd, idę stąd. Tak więc, Delamain. O Jezu, ile mam tutaj nieprzeczytanych wiadomości. O, Takemura. <laughs> Co to jest za fotka? Selfiaczka? A. Dobra. Jedno szczęście, że on tam idzie. Nie za bardzo lubię te misje, bo wydaje mi się, że mogliśmy tam normalnie wchodzić. Nasz coś tam, coś tam. Regina Jones znowu z cyberpsychozą. Podejrzenia cyberpsychozy i Delamain. Wiecie co? Musimy się jeszcze udać na pewno do Ripperdoka. Co tu tak daleko ten Ripperdoc? O, nie kojarzę tej babeczki. No, ale tutaj jest zaraz transport szybkiej podróży, także użyjemy jej, żeby się dostać do niej. Przestań mi tu muzyką lecieć. Bo muszę się pozbyć tego wszczepu. Pisaliście w komentarzu, że ten wszczep, który mam na ręce, to chroni Tiger Clawsów. I dlatego było mi tak ciężko ich pokonać wtedy.
Dlatego takie rzeczy robią wyjazd. Gdzie jest koleżanka? Dzień dobry.
Zastanawiam się nad nowym wszczepem.
No to dobrze trafiłeś.
Dobra, to jest to. Tak, ustanawia połączenie, coś tam, coś tam, sratatata. Mamy tak, zwiększa szanse na rykoszetowanie pocisków. Ustanawia połączenie pomiędzy bronią, optyką, śledzenie, coś tam, coś tam. A tutaj co mamy? Łącze smart, pozwala na używanie ładunku naprowadzania. Tylko że nie ma żadnej broni smart. To fajne. Dobra. To się wyposażymy. Czy mamy coś jeszcze ciekawego? Układ krwionośny. Tu była jakaś ciekawa bomba, czekajcie. Wytrzymałość podczas strzelania, zestrojenie z budową ciała. Ile to kosztuje? 10 tysięcy, no sporo, sporo. A co my tutaj mamy? Bojowe przywrócenie zdrowia. 4% przywróconego maksymalnego zdrowia natychmiast po zlikwidowaniu przeciwnika. O, to brzmi dobrze. Tu mamy tą bombkę. Tu mamy to. Natychmiast zużywa wyekipowany przedmiot leczący poniżej 50%. No to przynajmniej nie będę musiał myśleć o tym, żeby używać tych rzeczy leczących po prostu. A Kiroshi, co mi daje taki Kiroshi lepsze? Czekajcie, nie ma porównania tutaj z tym, co jest aktualnie? Ej, bez sensu. Czekajcie, ja tu mam to podstawową, a ta lepsza jest wolniejsze wykrycie przez kamerę i te sprawy. Dobra, to na razie olać temat. A co tu mamy? Udźwig. Nie interesuje mnie to. Spowolnienie czasu, kiedy wykryjecie w stopniu równym 50%. Szybkość poruszania się po rozpoczęciu walki. Jakieś dziwne takie. A skóra? Skóra pewnie jakieś zbroje ma. Pancerz podskórny, o właśnie. Maksymalne. O!
To się przyda. No i trochę się wyprztykaliśmy z kasy, ale za to mamy fajne szczepionka. <laughs> Nie szczepionka, tylko poważne wszczepy. Boże, co on tak źle widzi? Dobra. Dzięki, koleżanko. A i Delamain się odzywa. Okej. Zostawiamy to w takim sposób. O, Takemura nawet dzwoni już po rekonesansie.
Vi, skończyłem zwiat.
Po głosie słyszę, że się udało.
Wszystko przygotowane. Przesyłam koordynaty. Przyjedź tak szybko, jak możesz.
No nie, no nie. Do Takemury jeszcze teraz nie będziemy jechać. Czy ja mam coś do rozdania? Nie, nie mam nic do rozdania. Widmo wolności do krwi, te cyberpsycholi trzeba będzie powoli eliminować. Ale to tym się zajmiemy później. Jeszcze możemy podskoczyć na szybko do niej do garażu. Zobaczyć, co ona tam od nas chce. Aj nie. Czekajcie, czy to jest jakiś transport? No, możemy przeskoczyć, powiedzmy, o ten jeden. Jedną szybką podróż, o, tak. Zawsze to troszkę bliżej. Dobra. Przywołajmy naszą gablotę. Fajne jest to, że tutaj jest wybrany samochód, który był ostatnio używany. Oj, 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 oj. Bo tak miałem kamerę ustawioną, czy nie? Nie, trochę za daleko. O, to miałem. Tak mi się zawsze najlepiej jeździ. Idziemy sobie porozmawiać z panią barmanką z Afterlife. Jak ktoś lubi wyścigi, no to to jest całkiem fajna opcja na misję poboczną, bo jest całkiem długa i troszkę wymagająca. Nie powiem, że nie. Dobra, gdzie ona ma ten swój garaż magiczny?
Za dnia. No dobrze, no jesteśmy za dnia. Siema.
No dalej, kochana.
Cześć, Claire. Niezłe cacko.
Widzę, że znasz się na rzeczy. To bestia. Moja duma. Jak masz ochotę, to w lodówce jest piwko.
Dzięki. To o co chodzi?
Potrzebuję kierowcy. Pomyślałam, że się nadasz. Ej, dokąd to?
No to sorry, musiałem fanty z twojego garażu pozbierać.
Jednak chcesz rozmawiać?
Kierowcy? A jaka jest twoja rola? Będziesz moim pilotem?
Niezupełnie. W wyścigu jedzie kierowca i strzelec.
Tak dobrze strzelasz, czy tak słabo prowadzisz?
Lubię grzebać w silnikach. Jestem w tym niezła. Ale rajdowiec ze mnie żaden. Dasz sobie radę za kółkiem, nie?
Będę twoim kierowcą, Claire.
4 wyścigi. Zaczynamy w City Center. Następne odbywają się na Badlandach, w Santo Domingo i finał w Watson.
To kiedy zaczynamy?
Żeby się dostać do finału, musimy przejść eliminację.
To znaczy?
Trzeba się zmieścić na podium w co najmniej 2 rajdach. Spotkamy się w centrum. Wyślę ci namiary, gdzie konkretnie. Na słuchu i warkotu tuningowanych potworów.
Do zobaczenia.
No i elegancko ogarnęliśmy sobie misję polegającą na wyścigu, ale żeby nie było tak prosto, to te wyścigi mają drugie dno. Drugie dno, o którym dowiecie się w następnych odcinkach. Dzięki, że byliście, trzymajcie się ciepło. Na razie.